Cześć, ja jestem Pixpro, witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft z LifeSteala. I w dzisiejszym odcinku zdobędziemy swoje pierwsze dodatkowe serce oraz totemy. I na początku umówiłem się z moim teammate'em, że da mi jedno serce w zamian za diaksowy kilof i zbroję oprócz spodni.
Ja się bawię z królikami.
Okej.
Mały zombie, zabije mnie! Zabij mnie szybko! Zabij mnie szybko! Zabij mnie szybko!
Czekaj! Masz tu spawna?
Zabij mnie szybko! Mam spawna, bij mnie, bij mnie, bij mnie, mam zero H P!
Czekaj, zabij.
Dobrze.
No i dobra. Tylko nie gin jeszcze raz! <laughs> Zakładaj rzecz zbroję.
A, poczekaj, założę.
Co to za dziury tu są?
To ja tutaj bazę <laughs> robię. A tam to nie moje dziury już są.
Co to jest?
Dobra, dawaj i ty, bo ja już nie mam dwóch serc.
Dobra.
Mam tylko osiem serduszek. A nie, spleśniałe miejsce. No kurna, nie bij mnie!
No i dobra. Takie interesy miło z tobą robić. Dzięki. I teraz słuchajcie, idziemy znaleźć sobie to całą wieżę pillagerów. Nie wiem, gdzie ona jest tak w ogóle. Któreś kordy w końcu znajdę, ale no, chciałbym zrobić sobie właśnie rajda i mieć totemy. No jak widzicie, mamy właśnie te jedenaście serc, więc jest no naprawdę zarąbiście. O, jest. Są i pillagery. Tylko że ten z banerem, o ile tutaj gdzieś jest, by mi się... Ej! Dobra. Już mogę sobie uciec. Patrzcie, gonią mnie. To taka cała zgraja. I tu jest jeszcze jakaś jedna piramida. I tu to blisko były trzy piramidy. Ale dobra, potrzebuję to całą wioskę znaleźć, której nie pamiętam oczywiście kordów.
Later.
Dobra, raid nam się już ładuje, tylko że ja bym się jeszcze przespał.
Fajnie, jakby mi jakieś siekierki jeszcze z nich wyleciały. Ponieważ no nie wiem, czy tak w ogóle dam radę to zrobić. Hello, gdzie są najeźdźcy? Są i oni. Golem nam idzie pomóc. No nie no, bo oni mi szybciej zbroję zepsują. Dobra, leży. Kurde, z tym hełmem jest słabo. O, widzę, że tu się respia kolejni. Nie dał siekierki. Dlaczego golem jest w wodzie? Tak w ogóle się zastanawiam. Ej, proszę mi tu villagerów nie zabijać. Dobra, golem go zabił. O, gdzieś chyba się teraz indziej zrespiły. O, tu sobie nawet jest byk. Dobra. Kurde, byk mnie hitnął tak potężnie. Dobra, czekajcie, muszę zrobić jedną rzecz. Drugą siekierę. O, i ostatni został. Golem chyba sklepał.
Dobra. Gdzie jest crafting? Dobra. Tu już są. Czekajcie. Dobra. No i tutaj tylko ta wiedźma, wiedźma została. No i teraz już powinien być gdzieś tu totem. Kurde, żelaza nie mam. Nie gin, golemie. O, tu są. Nie no, najgorzej będzie z weksami. Ty, bo oni mnie gonią. Z bykiem jest trochę niebezpiecznie się klepać. Oj, dobra, w sumie był na hita. No i tu te weksy latają. Czy ten co? Muszę uciekać, bo weksy mnie gonią. Mam pierwszy totem. O, weksa już tu jest. Dobra, on już dostaje obrażenie. No chodź, chodź.
Tu jest pełno tych z siekierami. Dobra, z nimi lepiej jest tak. No nie, te weks. No i dobra. Najazd udany. Mamy totem. Hełm już nam prawie padł. No ta weksa zasrana. No i dobra, jest fajnie. Mamy pierwszy totem.
Ło. O, idziecie spać czy nie? To nie wiem.
Czekaj, bo nie mogę. Już idę. Już.
A masz złoto?
Już tam mam.
Bo mi brakuje osiem, żeby mieć dwa bloki dla ciebie. Je- jeszcze jeden blok. Dobra, to weź.
Ja już wychodzę na powierzchnię.
Dobra, i weź z- od siebie złoto i ty diaksy.
Okej.
Dobra.
Dobra. Skraftowałem ci dwa bloki.
W sensie co?
Diaksów.
Okej.
Cicho!
Okay.
Pixpro, już mam, już mam pierwsze dwa diamenty.
U mnie, u mnie za bardzo przeżywają mecz.
Tak?
To o jakichś śmieciach gadają.
Bo o nim gadają.
Ej, Pixpro.
Ty, jaki, jaki ty niemiły.
Przepraszam. Nie wiem, gdzie te szroty są.
Ej, mam taką essę, zaraz będę miał.
No.
Chory jesteś psychicznie, Filip.
Ja jestem chory w sensie.
No, ty jesteś chory psychicznie.
Dwa bloki.
Nie wiem. Połamie mnie.
<coughs> O kurde! Dobra, mam... Pixpro jest... Rzecz mamy.
Jako?
Ametyst. Chcesz ametyst?
Bartek, idziemy, jak ci zrobię to serce, to idziemy do Netheru, tylko teraz nie wpadnij do lawy. Ale kurde, jak spadłeś, to ja powinienem do ciebie, za ciebie serce dostać.
<laughs>
Ale pisało Swim in Lava, a nie...
Tak, ale ostatni raz cię hitnąłem.
No ta.
Pixpro, jesteś w bazie?
Nie. Czekaj.
Kurde.
Pearl, pearl.
I przed kolejnym rajdem pożyczyłem sobie od mojego sojusznika nowy hełm i miecz.
Okej.
No i Dirta mi rzucił.
Jaka tu jest armia?
Czego wszyscy darli się...
Czekaj, ja go skurz...
Darli się jednocześnie.
Dobrze. No bo creepera miałem w bazie, nie wiem jak.
No i patrzę jedną rzecz.
Cyk. Cyk. Patrz, co mam w łapie.
Nie wiem, no jaka armia tu jest.
Uuuu. Pipu, let's go.
Let's go.
Oh my goodness. Eleven serc.
Czekaj.
Czy dziesięć, nie eleven.
Głupi jesteś czasem.
Czekaj, chcę ze statystyki zobaczyć. Statystyki ja gram...
Ja mam sześć godzin, ja mam sześć przecinek trzydzieści dziewięć.
Oć... Ja mam osiem przecinek siedemdziesiąt jeden.
No, ja mam najmniej, oprócz widza.
Kolejne, kolejne diaksy. Ze skrzynki.
A ty, Maciek, jesteś?
Już, już, już. Takie to ciężkie. Kliknąć statystyki.
Ale nie mogę teraz.
To mógł, zacznij móc.
Patrz, Pispro, jestem w kopalni i jakoś sprawdziłem.
Półtora. Właśnie. Zabuduj się i wystarczy.
Potrzebny ci akurat w tym momencie.
Tak.
A ty, Maciek, ile masz?
Bartek, bloki mi się kończą.
jedenaście desek.
Czekaj, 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 czekaj. Dirt. Czekaj, czekaj, na shifcie. Żebyś nie spadł, bo tu się przepychamy, okej. Okay. Piszło, a jaka była... Boże, Bartek. A jaka była...
Nie mam już.
Nie, co, bloków?
No.
To chodź kopać.
No i w tym momencie odeszłem od wioski i poszłem spać w innym miejscu. I nie wiem, tak jakby przez to rajd się zepsuł, bo nie było już najeźdźców.
Nie, zbagował się, nie mógł wystrzelić.
No i mnie było. Ui, ui, ui.
U mnie też.
<laughs> Co Bartek robisz?
Kasta udawał. Tam jest przejście. O tam.
No, a to trzeba wielki okrąg dać. A nie, o tutaj w sumie. A poczekaj.
O! Myślałem, że to prosiak. Się obsrałem.
Sprint mi się zbugował.
Jest! O!
Mam nadzieję, masz nieodporność?
Tak, rzuciłem, ale ledwo. Czemu tu bloku jednego nie było?
Nie wiem właśnie. <laughs> Ja słyszałem, jak się, jak ci zabiera serce coś.
Ech, ale się obsrałem. Tu bloku nie było, o tu. I spadłem w dół. G G. Fajerka mi się skończyła. Jak spadnę do lawy, to zginąłem.
Kiedy strzały przenikają przez moby.
Tam by się... Czy tam coś jest w ogóle? Jakbyśmy się tam przebudowali? Chy...
Średnio.
Nie, nie.
Ja, ja, ja nie wiem, czy bym tutaj nie został i się ten... I się wkopał chyba. Nie, chociaż pod nami jest lawa.
Właśnie pod nami jest lawa i byś z lawy wpadł od razu. Czekaj, ja się próbuję, ja się próbuję gdziekolwiek przekopać linią.
Co?
Chodź do mnie. Masz sobie... A nie, masz jakiś kobel? Kobel?
Nie.
Stone? A. Dobra, kopiemy się dalej.
No nie.
Jestem.
Nie dam mi żelazo zaraz spadnie. Spadł mi.
No czekaj. Narrator, czyta wszystko.
Którą idziemy? O, w prawo, dobra.
Nie wiem, no tu jest taka przestrzeń potężna.
Tu już nic nie ma.
Mam, mam Pixpro dla ciebie dwadzieścia trzy diamenty.
Uuu. I nie wiem, co się teraz stało. W ostatniej fali nie było tego gościa z totemem. No i przyszłem sobie jeszcze raz do tej wioski z efektem Bad Omen, ale raid nawet się nie chciał zacząć. I to chyba przez to, bo nie było tam żadnych villagerów. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Nara.